Czy zabrania się cofania pojazdem w tunelu, na moście i wiadukcie? Odpowiedź tak. Czy zakaz wyrażony tym znakiem dotyczy wyłącznie tej strony drogi, po której znak się znajduje? Odpowiedź tak. Czy zbliżając się do przejazdu tramwajowego, masz obowiązek upewnić się, czy nie nadjeżdża pojazd szynowy? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji powinieneś zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy umieszczona pod znakiem ostrzegawczym widocznym na zdjęciu tabliczka wskazuje jego odległość od miejsca niebezpiecznego? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o kilku niebezpiecznych zakrętach w lewo? Odpowiedź nie. Czy skręcając w lewo, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi jadącemu z przeciwka? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci skręcić w prawo na najbliższym skrzyżowaniu? Odpowiedź nie. Czy z tego pasa ruchu masz prawo jechać prosto przez skrzyżowanie? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek użycia kierunkowskazu? Odpowiedź tak. Czy powinieneś, bez wcześniejszego wezwania pomocy, rozpocząć resuscytację potrzebującej jej osoby rannej, gdy jesteś sam na miejscu wypadku drogowego? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś zobowiązany do zatrzymania pojazdu przed przejściem dla pieszych? Odpowiedź nie. Czy skręcając w prawo masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z kierunku przeciwnego? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpienia pierwszeństwa pieszemu?
Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania, na którym musisz ustąpić pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z prawej strony? Odpowiedź nie. Czy w widocznej sytuacji, w czasie nadawania tego sygnału świetlnego masz prawo skręcić w lewo na skrzyżowaniu? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji sygnał dawany przez policjanta zezwala na wjazd na skrzyżowanie? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, jadąc na wprost, musisz mieć stale włączony lewy kierunkowskaz, ponieważ omijasz zaparkowane pojazdy? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, skręcając w lewo, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa rowerzyście jadącemu na wprost? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji, kierując pojazdem samochodowym, wolno ci używać wyłącznie świateł pozycyjnych? Odpowiedź nie. Którą z wymienionych czynności masz obowiązek wykonać przed rozpoczęciem jazdy widocznym pojazdem? Odpowiedź C. Oczyścić ze śniegu wszystkie szyby, pokrywę silnika, dach i lusterka. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonych światłach mijania? Odpowiedź C. C. Jaki wpływ ma stosowanie pasów bezpieczeństwa na powstanie obrażeń ciężkich przy zderzeniach czołowych? Odpowiedź A. Zmniejsza ryzyko powstania obrażeń ciężkich lub śmiertelnych. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych sygnalizuje niezapięte pasy bezpieczeństwa? Odpowiedź B. B. Jaki odstęp należy zachować podczas wymijania? Odpowiedź C. Bezpieczny.
Który z tych przedmiotów stanowi obowiązkowe wyposażenie każdego samochodu osobowego? Odpowiedź B. Ostrzegawczy trójkąt odblaskowy. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno ci jechać po drodze za tymi znakami, jeśli holujesz inny samochód osobowy? Odpowiedź B. 60 km na godzinę. Z jakim układem samochodu osobowego współpracuje system przeciwblokujący ABS? Odpowiedź B. Hamulcowym. W jaki sposób powinieneś przewozić ładunek w przyczepie ciągniętej przez samochód osobowy? Odpowiedź C. Ładunek nie może naruszać stateczności pojazdu. Czy podczas jazdy w takich warunkach drogowych powinieneś korzystać z pasów bezpieczeństwa? Odpowiedź B. Tak, w każdym przypadku. Kierujesz pojazdem osobowym z przyczepą, jadąc autostradą. Jakiej prędkości nie wolno ci przekroczyć? Odpowiedź A. 80 km na godzinę. W jaki sposób można ułatwić sobie wyjazd samochodem osobowym z grząskiego śniegu? Odpowiedź A. Kilkakrotne cofając i ruszając do przodu.